W tym roku nadaliśmy tytuł wystawie Po prostu design. Nasza galeria zaprosiła 12 artystów. Zaprosiłam artystów bardzo sprawdzonych i uznanych w projektowaniu biżuterii. I są to artyści, którzy też pracują, są rozpoznawalni w charakterze swojej pracy i pracują często używając innych materiałów. Materiały, których użyli, to właśnie to poczynając od linki wspinaczkowej i tej techniki, jak Karina Króla, która właściwie w ręku może wszystko zrobić bez użycia właściwie srebra i lutownicy, po takie już bardzo zaawansowane technologie, jak stosuje czy Jacek Byczewski, czy Kozubscy pracując w aluminium. Także, a z drugiej strony tutaj na przykład na tej wystawie znalazł się jedwab, szkło, plastik. Można tym udowodnić, że wykorzystując różne materiały można stworzyć piękno.
Biżuterię projektuję głównie na podstawie swoich pasji, które mi gdzieś tam przychodzą do głowy i kiedyś się wspinałem. Uwielbiam chodzić po górach. Tutaj też jest użyte drewno do tego projektu. Jest drewno egzotyczne. W tej chwili nie pamiętam nawet nazwy. W każdym razie chodzi o to, żeby było twarde, trwałe. Ta biżuteria też kiedyś coś się z nią stanie, natomiast też robiąc ją, projektując, miałem w to w głowie, tak, że jeżeli ona się będzie ścierać i jakoś ewoluować, to żeby ewoluowała w taki sposób, że w dalszym ciągu będzie atrakcyjna.
Jedna z bransolet to jest tekst piosenki Louisa Armstronga. To jest taki mój pomysł, który ostatnio wykorzystuję dosyć często. Polega to na naniesieniu na blachę metalową różnych wypukłych elementów, które na przykład mogą być również napisami, czy też całym tekstem. Łączę taką klasyczną technikę złotniczą z czymś bardziej jakimś współczesnym, tak mi się wydaje, mianowicie z pokrywaniem metalu taką syntetyczną emalią w specjalnym takim technologicznym procesie. Dzięki temu biżuteria zyskuje na kolorystyce. Trzeba jakby tutaj rozgraniczyć dwie rzeczy. Jest, ciągle istnieje i istnieć będzie zawód jubilera, który zajmuje się głównie oprawianiem kamieni w klasycznej biżuterii. Obok jest miejsce dla ludzi takich jak ja, dla projektantów, którzy starają się trochę uciekać od klasycznych metod i próbują nieustająco wymyślać coś nowego.